Ciekawe, która jest godzina. O Boże, o kurwa, to czas pozdrowić papieża. Pozdrawiam papieża, hehe. Gdzieś w niebie.
Te kurwa, Gabriel, słyszałeś to?
Co masz na myśli, Karolu?
Ktoś mnie pozdrowił. Muszę mu się za to jakoś odwdzięczyć.
Panie Karolu, on ma jutro egzamin na kategorię B+E.
W takim razie mam pomysł. Patera.
Ale mam ochotę jutro wskoczyć na pasy przed busa w zel.
No chyba cię pojebało. I jeb piorunem starą kurwę.
The next day.
So, you're the punk I've heard about.
Gabrielu, to jest ten czas.
Co przygotowałeś, Karolu, na tę okazję? O Boże, o kurwa!
Over James Dean's car. He is actually the transition
Gabrielu.
Tak?
Doesn't even make sense.
Proszę teraz zawrócić na skrzyżowaniu o ruchu okrężnym.
For this kid wants his name on everyone's lips tonight, and by midnight he might just be that sense.
Gabrielu, nowa taśma. Albo nie, tak już jest za późno.
上等じゃねえか。コーナー2個も抜けりゃバックミラーから消して。
Egzamin zakończony z wynikiem pozytywnym. Gratulacje.
Po latach wylanych łez dzisiaj szampan leje na łeb.
Gdzieś w niebie.
Te Karol, Maciek do mnie dzwoni.
Weź odbierz.
Halo?
Możecie mi łaskawie wyjaśnić, co tu tyle starych bab z Kalisza się wzięło?
Gdybym ci powiedział, to i tak byś mi nie uwierzył.
I co to za gościu w czerwonym ubranku?